Aktualna tabela po rozegraniu 58 meczów prowadzi Widzew i Arka z kompletem zwycięstw. Widzew pierwszy, Arka druga. Na kolejnych miejscach trzecia Jagiellonia, czwarty Piast, piąta Polonia, szóste Podbeskidzie, siódma Lechia, ósme Miedź, dziewiąte Pomorze, 10. Cracovia, 11. pierwsza drużyna Śląska, potem 12. miejsce druga drużyna Śląska, 13. Dunajec, 14. Orlik.
0-0. Dopiero
I'm a taxi driver. I'm a postal worker. I'm an office cleaner. I'm a swanking docker. I'm a ballet dancer. I'm a statistician. I'm a pop singer. I'm a winner.
I'm a bricklayer.
Jeszcze jeden.
I'm an ex-miner.
Jeszcze jeden.
I'm a bus driver.
Olek! Wypnij tam człowieka!
I'm a brick worker.
Jeden.
I'm a winner.
Daniel! Jest! Gwizdek czeka! Daniel, do rozpoczęcia! Kuba szeroko, Kuba szeroko, Daniel szeroko! Uwaga, okej. Daniel!
Jedziemy, jedziemy, jedziemy! Jedziemy, Kuba! Jedziemy, Kuba! Drugi Kuba, uwaga! Zielony! Graj raz, graj raz! Kuba, ty musisz się zastawić! Daniel, dawaj!
WKS Śląsk wita gości.
Na boisku numer 2 Lechia prowadzi z Piaskiem 3-1.
Spokojnie, chłopaki! Nie z każdej pozycji strzał. Przygotujcie.
No to nasze. Tak.
No nie puszczałem.
Tylko odnieś.
Drużyny, które mają może w tej chwili przerwę, przyjechał catering, przyjechał obiad, także zapraszamy pod namioty. Przypominam, obiad pod namiotami jest już w tej chwili dostępny. Przypominam również, że trwa loteria fantowa. Każdy los wygrywa. Zapraszamy. Przesympatyczne panie siedzą koło tego kawałka, gdzie trwa turniej Turbo Kozaka. Przypominam również, że trwa licytacja koszulki z podpisami pierwszego zespołu Piasta Gliwice, a w zestawie również szalik Lechii Gdańsk, czapeczka Piasta Gliwice i filiżanka Lechii Gdańsk. Ten jeden cały zestaw licytujemy do końca dzisiejszego dnia. Aktualna cena 100 zł.
Pomóż, Antek! Antek, ja! Tak jest! Popatrz, popatrz!
Super.
Aj, aj, aj. Pomóż. Jeszcze strzelają. Aj! Już myślałem, że wpadnie. Wynik lepszy niż gra, co?
Ale wszystkie bramki my strzeliliśmy.
No tak, no to tak. Aj, wydaje się, że ten bramkarz jest o 3 lata starszy?
Ale wzrostowo na pewno, nie?
No ale po twarzy nawet jak widać, nie wygląda jak taki dzieciak, tylko taki bardziej dojrzały.
Przypominam, że są już do odbioru zestawy obiadowe. Zapraszamy pod namioty.
Dobra.
Drużyny, które w tej chwili nie będą rozgrywały meczów, zapraszamy pod namioty na obiad.
Brawo!
Ekstra, Piotrek! Złap tutaj tego, złap dwudziestkę.
Podejdź któryś, no kurde. Pierwszy skład wchodzi. Idziesz, idziesz, idziesz. Tak jest znowu, ręka. Nie daj mu. Dobra, i do przodu, do przodu, do przodu. Dawaj, Daniel, jeszcze bardziej do przodu. Tak jest, dobre Piotr, ekstra.
Super! Dobre, Piotrek.
Szybciej środek, Olek!
Sędzia, czas! Jeszcze dwie?
Według mojego zegarka.
Puść, puść, puść. Nie!
Dobra, tak jest. Puszczaj go. Zostaw, zostaw, zostaw.
Kuba, Gabryś, chodź! Przyjęcie z góry strzał. Panie sędzio! Zagraj do Wiktera.
Złap siódemkę. Cofnij się, cofnij się, złap siódemkę.
Antek, do środka, Antek! Stań przed piłką, Daniel!
Daniel, idź piłką!
Antek, bliżej chodź! Bliżej środka!
Brawo!
Złap, złap to, złap to! Złap to!
Zakończył się mecz na boisku trzecim. Dunajec wygrał ze Śląskiem 1-0.
Już minutę po czasie.
Panie sędzio, pół minuty po czasie. Ręką mocno!
Tak jest!
Kolejna seria.